Pan Bóg rzekł do Abrama: wyjdź z swojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi. Abram udał się w drogę, jak mu Pan rozkazał, a z nim poszedł i Lot. Oto Słowo Boże.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana. Słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski. Mamy nadzieję w miłosierdziu. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei, którą pokładamy w Tobie.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła, apostoła do Tymoteusza. Najdroższy. Weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii według danej mocy Boga, który nas wybawił i wezwał świętym wezwaniem, nie dzięki naszym czynom, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam dana została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami.
Ukazana natomiast została teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela, Chrystusa Jezusa, który przezwyciężył śmierć, a rzucił światło na życie i nieśmiertelność przez Ewangelię. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieków. Z obłoku świetlanego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Już wczoraj i dzisiaj rano miałem okazję przywitać się z częścią waszej wspólnoty, ogłosić czas świętych rekolekcji, tak jak w Środę Popielcową Bóg przez proroka kazał ogłaszać święty post. To ważne, żeby to sobie przypomnieć, że rekolekcje, rekolekcjonista, ten czas, to nie jest tylko jakaś ludzka opcja, ale to jest czas łaski od Boga. To Bóg nam ogłasza Wielki Post. To Bóg nam ogłasza czas rekolekcji, żeby to był Jego czas. Wiadomo, że przyjeżdżam z Jasnej Góry, przywożę wam i modlitwy, i pozdrowienia od Królowej Polski z Częstochowy, ale też przyjechałem, żeby ona była przewodniczką po tych naszych wielkopostnych, rekolekcyjnych drogach. I bardzo w to mocno wierzę, że Maryja nas tutaj prowadzi od zwiastowania, przez całą historię swojego życia, swojej drogi, aż do, tej, do tego stania pod krzyżem, do stałości w wierze. Ale zacznijmy od tego, co dzisiaj liturgia Słowa mówi do nas jako prośbę Boga. Bo ta prośba, którą Bóg kieruje do Abrama, ojca naszej wiary, jest skierowana do każdego człowieka wierzącego. Pewnie dobrze wiecie, że Abram, późniejszy Abraham, to jest ojciec każdego człowieka wierzącego. Wzór naszej wiary. I od czego zaczyna się to doświadczenie wiary Abrama? Dzisiaj Pan Bóg mówi do niego: wyjdź ze swojej ziemi, ze swojego domu. Ziemia i dom. Nie muszę wam mówić, jakie to są ważne rzeczy. Nawet dzisiaj. A co dopiero mówić w czasach dawnych, w czasach Abrama. Mieć ziemię to znaczyło mieć kawałek taki, który wyżywi, z którego się czerpie pożywienie, na którym się zasieje zboże, żeby był chleb, żeby było co jeść. Na polu, na którym się wykarmi owce, bydło, żeby mieć posiadłości. Ziemia to było zabezpieczenie na życie. Ziemia to było źródło prestiżu. Jak się miało dużo ziemi, to miało się znaczenie. Ziemia też oczywiście była zabezpieczeniem na przyszłość, na starość. Jak się miało ziemię, to można ją było przekazać dzieciom, potomkom w zamian za opiekę na starość, w zamian za troskę. I tu nagle Abram słyszy od Boga takie wezwanie: wyjdź z twojej ziemi, wyjdź z twojego domu.
To bardzo ważny krok w życiu wiary. I wierzyć to wcale nie znaczy tak od razu porzucać fizycznie swoje domy, swoje działki, swoje posiadłości. Ale uwierzyć w Boga to znaczy uczynić z Pana Boga, z wiary w Niego, nową ziemię. Abram wyjdzie, zostawi swoją starą ziemię i dom i od tej pory jego ziemią będzie Pan Bóg. Jego drogami będą drogi Boga, nawet jak trzeba będzie coś zostawiać. A Abram dobrze w to wie, że nawet mając dużo ziemi, mając wielkie domy, trzeba to będzie kiedyś i tak zostawić. Bo wszyscy idziemy do ziemi Boga. Bo każdy z nas, czy bogaty, czy biedny, czy z wielkimi połaciami ziemi i z wielkim domem, czy z malutką chatką, idziemy do ziemi Boga. Idziemy w stronę Boga. I wierzyć to znaczy uczynić Boga swoją ziemią. To chodzić po drogach tego świata, ale drogami Boga. Ale cały Stary Testament, który tę prawdę wyraża i w psalmach, i w doświadczeniu wielu ludzi, czytamy wiele takich tekstów, że Pan jest moim działem, moją ziemią. To ciągle w Starym Testamencie jest jakiś taki niedosyt. Takie poczucie ludzi, że tak trudno się dostać do tej ziemi Boga, że tak trudno człowiekowi iść tymi drogami Bożymi. I w historii zbawienia Bóg robi największy cud dla nas. Nagle z nieba na ziemię posyła swojego Syna, Jezusa Chrystusa. I skoro my ludzie nie mogliśmy jakoś w swoich grzechach, w swojej grawitacji do ziemi, jakby iść do końca tymi drogami Bożymi, to Bóg zszedł na ziemię. To Syn Boży stanął pośród nas grzeszników, wszedł w nasze życie, w nasze cierpienie, w każde doświadczenie naszego ludzkiego życia. I paradoksalnie to my staliśmy się ziemią dla Boga. To nasze życie, nasze serce stało się ziemią dla Boga. I to taką ziemią, na którą sieje Pan Bóg siebie. I od tego, jaką my jesteśmy ziemią, zależy nasza wiara, zależy sposób naszego życia. I to jest pierwsze pytanie, które sobie i wam na tych rekolekcjach chcę postawić. Jaką my jesteśmy ziemią dla Boga?
Zobaczcie, że wszystko, co robimy w Kościele, to są te Boże łaski, które Pan Bóg ciągle sieje. Przychodzimy na Eucharystię. Pierwszy zasiew to jest zasiew Słowa Bożego. Bóg jak ziarno sieje swoje słowo na ziemię naszego umysłu, naszego serca. Ale co my z tymi słowami Bożymi zrobimy? Czy te słowa w nas wyrosną? Czy te słowa wybiją się w jakiś sposób naszego życia? Pan Bóg sieje słowo, a my jesteśmy ziemią. I od tego, jaką jesteś ziemią, zależy owocowanie wiary. A w drugiej części tej Eucharystii Bóg zamieszka w białym opłatku chleba, w Komunii Świętej. Ta biała hostia, ten biały komunikant, jak doskonale wiecie, powstał z mąki, a ta powstała z ziarna pszenicy. I kiedy będziemy szli do komunii dzisiaj i kiedykolwiek indziej, to jesteśmy jak ziemia dla Pana. Bóg wsiewa siebie w nasze życie i jesteśmy Jego ziemią. Ale jaką jesteśmy ziemią? Wiecie, ile od ziemi zależy. Można zasiać najlepsze ziarno, ale jeżeli ziemia jest nieprzygotowana, jałowa, zachwaszczona, jesteśmy ziemią. I to dobrze mieć ziemię, ale wiecie, że sama ziemia w sobie nie jest jeszcze wartością. Jest wartością dlatego, że właśnie z niej wyrastają owoce, wyrasta zboże. Jak ziemia nie rodzi, to tak naprawdę jest jałowa, jakby niepotrzebna. I właśnie mamy być ziemią dla Pana. Prowadzi nas Maryja po tej ziemi Boga i o niej święci bardzo często o Matce Bożej mówili, że ona jest świętą ziemią Boga, najbardziej urodzajną. Wierzę w to mocno i Kościół w to wierzy, że Bóg wybrał właśnie tę dziewczynę z Nazaretu, bo uznał, że ona jest taką ziemią dla Pana Boga najdoskonalszą, że będzie dobrą pierwszą ziemią, na której pojawi się Boży Syn. I tak się stało. Zobaczcie, że pierwsze swoje fizyczne kroki Bóg postawił, Jezus postawił w łonie Maryi. Zanim się urodził w Betlejem, zanim zaczął biegać po Nazarecie, to pierwszą jego ziemią było serce i życie Matki Bożej. Dlatego, że ona jest ziemią urodzajną. A dlaczego jest taką dobrą ziemią?
Anioł powie o Matce Bożej, że ona jest pełna łaski. Łaski to znaczy czego? Czego ona jest pełna? Pełna talentów, pełna zdolności, pobożności. Jest pełna łaski, bo jest całkowicie otwarta na Boga. Gotowa, żeby swoje życie całkowicie Bogu oddać. Jest pełna Boga. I najpierw to chcę powiedzieć, bo wszyscy chcemy się postarać, żebyśmy dla Boga byli taką ziemią urodzajną. Kiedy nasza ziemia będzie urodzajna? Kiedy nasze życie będzie obdarowane, hojne? Kiedy to nasze życie będzie rzeczywiście owocowało pięknymi owocami? Jest jeden warunek. Jeśli będziemy pełni Boga. Jeśli w nas będzie dużo miejsca dla Boga. Bo jak będzie Bóg, to będą wszystkie Jego dary. Jeśli Matka Boża może coś dla nas wyprosić, jeśli dokonuje dzisiaj tylu cudów, to tylko z jednego powodu, że jest pełna Boga. Jeśli my będziemy możliwie najpełniej wypełnieni obecnością Boga, to będziemy robić rzeczy wielkie, to będziemy obdarowani. Tylko jest jeden warunek: przyjąć tego Boga do swojego życia, jako dawcę innych darów. W Piśmie Świętym jest napisane, że Bóg mówi do swojego ludu: łaska i pokój idą w ślad za mną. To w ślad za Bogiem idą łaski. To w ślad za Bogiem idzie pokój. Chcielibyście pokoju na świecie? Chcielibyśmy, żeby i na Ukrainie, i gdziekolwiek indziej nie było wojny? To pokój idzie za Bogiem. Jak nie będzie Boga, to nie będzie pokoju. To będą wojny. Łaski idą za Bogiem. Jak nie będzie w ludziach Boga, to nie będzie Jego łask. Nawet apostołom Pan Jezus tłumaczył, że jak pójdą za Nim, to znaki będą im towarzyszyć. Ale warunek, żeby poszli za Bogiem. A oni by chcieli znaków, chcieliby uzdrawiać, chcieliby uwalniać od złych duchów. Ale żeby to mogli robić, muszą pójść za Panem. Bo żeby były dary, to musi być dawca tych darów. A my czasem gonimy za darami. Chcielibyśmy, żeby Pan Bóg nas obdarowywał. I dobrze. Ale jak On ma nas obdarowywać, jak Go czasem tak mało w nas, mało pośród nas?
Wracam często do takiej szczególnej w moim doświadczeniu wiary Wigilii w moim rodzinnym domu. Nie wiem, jak u was wyglądają Wigilie, ale u mnie na wsi, w domu, zawsze ta wieczerza wigilijna kończyła się prezentami. Rodzice albo nam wprost dawali, albo podrzucali pod choinkę paczki z prezentami. I pamiętam, że jako dzieciaki, a było nas czwórka w domu, czekaliśmy właściwie na tę Wigilię nie dlatego, że był opłatek, nie dlatego, że Jezus się narodził, ale były dary, były prezenty. Jak tylko się te paczki pod choinką pojawiały, rzucaliśmy się z rodzeństwem do tych podarunków, rozpakowywaliśmy te paczki, patrzyliśmy, co kto dostał. Zazdrościliśmy sobie, że ktoś tam, brat, siostra, dostali lepsze spodnie, lepsze zabawki. Ale kiedy już byłem takim nastoletnim chłopakiem, kiedy przyszedł ten czas prezentów, to pamiętam jak dzisiaj, rzuciliśmy się znowu do tych paczek, ale widocznie już człowiek wtedy trochę zaczynał myśleć, zastanawiać się nad życiem. I pamiętam ten moment, kiedy zanim dopadłem do tych swoich prezentów, spojrzałem w oczy swojemu ojcu. I dotarło do mnie wtedy coś bardzo ważnego. Nie miałbyś żadnego prezentu, gdyby twój ojciec ciężko nie pracował, gdyby nie harował na tej ziemi ciężko, z tych zapracowanych ciężko pieniędzy nie kupił ci tych zabawek, tych ubranek. I wtedy pomyślałem, nie miałbym prezentu, gdyby nie mój tato. Podobnie spojrzałem na moją mamę. Wtedy jeszcze trzeba było wszystko wystać w kolejkach. Wtedy naprawdę, żeby pomarańcze nawet kupić, trzeba było stać w kolejce. I wtedy sobie pomyślałem, nic byś nie miał, gdyby ta twoja matka myślała tylko o sobie. Gdyby nie odmówiła sobie jakichś kolejnych przyjemności i za te pieniądze nie kupiła ci prezentu. Dotarło do mnie bardzo coś ważnego, że żeby były dary, musi być dawca. Ja dzisiaj nie mam rodziców. Oni już nie żyją. I nie mogę oczekiwać od nich prezentów, darów, bo ich nie ma. Nie ma dawcy, nie ma darów. Ale pamiętam, że wtedy Pan Bóg moją myśl przeniósł na rzeczywistość wiary. I czasami pomyślałem sobie o Panu Bogu. Pomyślałem sobie, po co ludzie chodzą do tego kościoła, jak tam jest nudno? Po co ci ludzie tak mają chodzić, się modlić? Po co? Przecież tam nic nie dają. Nie dają pieniędzy, nie rozdają komputerów, nie rozdają zabawek dzieciom. Po co?
I wtedy zrozumiałem, że tam do kościoła idzie się po to, żeby przyjąć dawcę do swojego serca, Boga. A jak będzie Pan Bóg, to będą i Jego dary. Łaska i pokój pójdą w ślad za mną. Kto pójdzie za mną, temu znaki towarzyszyć będą. Ale jak nie pójdzie? Ludzie dzisiaj gonią za darami, nawet w kościele. Gdzieś tam usłyszą, że jest jakiś uzdrowiciel, już jadą. Gdzieś jakiś tam inny, jadą. A nie przyjdą do swojego kościoła, a tu jest dawca. Bo tam, gdzie jest Pan Bóg, tam są Jego dary. I zobaczcie, być ziemią żyzną, to być ziemią, która przyjmuje Boga, która jest jak Maryja, pełna Boga, pełna Jego słowa, pełna Jego obecności. Bo jak będzie Bóg, to będą Jego dary. A ludzie by chcieli bardzo dużo od Boga dostawać. Chcieliby bardzo wiele darów od Boga. I Bóg naprawdę chce, by, chce obdarowywać. Ale jak ma dawać? Jak ludzie dla Boga czasu nie mają? Jak już Boga nie ma w ich rodzinach, w ich domach. Pamiętacie taką przypowieść, piękną przypowieść o siewcy? Jak Pan Bóg mówi, że siewca wyszedł siać. Jest tam napisane, że to samo ziarno, zdrowe ziarno łaski, Słowa Bożego, sieje na różne ziemie. Ale to od ziemi zależy, co z tego wyrośnie. I my jesteśmy taką ziemią dla Pana. Ale jaką jesteśmy ziemią? Tam w tej przypowieści jest mowa, że czasem możemy być jak droga, po której wszyscy depczą, biegają, śpieszą się. Czy czasem nie wygląda tak nasze życie? Pójdziemy w niedzielę do kościółka, ale od poniedziałku do soboty jakby Boga nie było, bo jesteśmy w drodze, bo mamy ważne rzeczy, naprawdę ważne, naprawdę konieczne. Tylko zadepczemy te Boże ziarna w tym pośpiechu. Czasem jesteśmy jak skała, mówi Pan Jezus. Pan Bóg sieje ziarno, a my jesteśmy nieprzemakalni. Może nawet się czasem wzruszymy. No ładnie ksiądz gada. No sensownie ten Kościół naucza. No ta Ewangelia to jest ładna, ale życie jest inne. Ale ja myślę inaczej. Ale świat się zmienił. Jesteśmy jak skała. Słyszymy Boże Słowo, ale ono nas nie przenika, nie zakorzenia się w nas. I wreszcie czasem jesteśmy jak taka ziemia pełna chwastów, przyjemności, że w Boga wierzymy, ale się nie nawracamy. Że w Boga wierzymy, ale grzeszyć to jeszcze sobie chcemy.
I wtedy to ziarno pada między te chwasty i coś tam wyrośnie, ale tak niedużo, że plonu dobrego z tego nie ma, bo trzeba wyrwać chwasty. Wprawdzie dzisiaj pada śnieg, ale już myślimy o wiośnie. Wielkanoc przed nami. Wielki Post jest zawsze na przedwiośniu. Właśnie dlatego, kiedy się budzi nowe życie. Wyobrażacie sobie rolników, którzy wyjdą na wiosnę z ziarnem i nie przygotują ziemi? Wyobrażacie sobie takiego rolnika, który weźmie ziarno na zasiew, a nic nie zrobi z ziemią? Nie zaorze, nie wsypie nawozu, nie wyrzuci chwastów, tylko zasieje zboże. Strasznie dużo tego zboża zmarnuje, nie wyrośnie. Mądry rolnik na wiosnę bierze pług i orze ziemię, żeby nie była jak skała, żeby nie była jak droga. Dobry rolnik bierze nawozy i nawozi, żeby ziemia była soczysta dla ziarna i wreszcie wyrywa chwasty, żeby nie była zachwaszczona. I tak mamy robić co roku. I po to są co roku rekolekcje, bo też jesteśmy po zimie taką ziemią, która się ma przygotować na nowo, pod Boży zasiew. Pomyślcie dzisiaj, jaką jesteśmy ziemią. I zapraszam was na te rekolekcje, byśmy jak dobrzy rolnicy na wiosnę coś zrobili z tą naszą ziemią. Trochę ją poruszyli, żeby nie była jak skała. Spojrzeli w rachunku sumienia, co trzeba wyrwać, jaki grzech, żeby nie była zachwaszczona, żebyśmy te chwasty wyrwali w rekolekcyjnej spowiedzi. Jaką jesteś ziemią? Popatrz na Maryję. Ona jest ziemią świętą, ziemią Boga, bo jest pełna łaski, pełna Boga. Zapraszam was i waszych bliskich na te rekolekcje, byśmy na nowo użyźnili tę naszą ziemię na zasiew Boży. Amen.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba.